Siema, z tej strony Tromba i witam was w nowym odcinku z trapowania. I na samym początku chciałem was poprosić o to, żebyście zostawili suba i łapkę w górę, bo to dla was jedna sekunda, a mnie bardzo motywuje, żeby nagrywać więcej odcinków z trapowania. No już niedługo startuje mój serwer oraz danego i Kacorwina, który będzie miał nazwę TryHC. Serwer oczywiście będzie na Blazing Packu. No jeżeli jeszcze chcecie wygrać na TryHC 3 SVP, no to co trzeba zrobić? Tak, zostawić suba, lajka, dzwona. No i oczywiście swój nick w komentarzu, tylko do tego nicku trzeba dopisać, czy odcinek się wam spodobał. No jeżeli pod tym odcinkiem wbijecie 2000 łapek, to nagram odcinek top 5 trapów, więc myślę, że git. Tam wam pokażę, jak się buduje w ogóle, więc jak wbijecie 2000 łapek, to taki odcinek się pojawi. No i ten trap nie jest chyba taki trudny do zbudowania, tu są po prostu 3 pistony. Pod tymi pistonami są jeszcze takie, nie wiem jak to się nazywa, to po prostu daje sygnał do tych pistonów, zapomniałem jak to się nazywa, czekajcie. To są, o, repeatery, już mi się przypomniało teraz jak zacząłem. Po prostu stawiacie tutaj pod tym repeatery i ten sygnał, to wtedy daje sygnał do tych tłoków. No i tu tak samo są repeatery, tutaj jest redstone i wszystko jest podłączone tutaj pod tę dźwignię. Wam pokażę. Tutaj pod tę dźwignię. Jeszcze sobie cyknę to perłę, żeby wam pokazać jak to wygląda mniej więcej. No i dobra, ja to uruchamiam. Jeżeli właśnie ta osoba stoi tu, nad tą beczką, cyknie mnie ta perła, czy nie? Dobra, cyknęła mnie ta perła. Jeżeli ta osoba stoi nad tą beczką, to po prostu te pistony wypychają tego kobla, no i wtedy osoba jest spychana przez tego kobla, no i wpada do beczki. No i to już by było na tyle, nie będę tutaj więcej was zanudzał. Zapraszam do odcinka. No i widzowie, podbiegłem pod to gildię z Sandfarmerów i wyszło na mnie dwóch typa. Zaraz zobaczymy, czy ich złapię tutaj na trapa. Ale oni mnie biją i chyba kupili Strange'a, więc zjem refa, żebym tutaj nie polizał. Próbuję się tutaj zbudować może na ten zamek, ale nie, myślałem, że to jest teren bez gildii, chciałem się na niego zbudować. Dobra, cyknę to taką perłę, że niby dedam. Dobra, i podbuduję się tutaj do góry, zrzucił mnie. Dobra, zjem sobie koksa, nie polizać, bo oni mają Strange'a. Ja trapa mam 150 kratek, chciałem na ten zamek wbiec, wymyśleli, że dedam, ale myślałem, że tam gildii nie ma, ale tam jakaś gilda jest. Tam, że taki opuszczony ten zameczek. Ale dobra, ważne jest to, że nadal się zbejtowali i mnie gonią. Może sobie tu jeszcze cyknę taką perłę do przodu. A gonią mnie nadal, gonią. Do trapa mam 120 kratek, oni się za mną panczują. Dobra, też się zacznę panczować, trochę im pouciekam, bo jest ich dwóch, a mam jednego koksa. No i dobra, już widzę swojego trapa. Do trapa mam 30 kratek. Zaraz zobaczymy, czy uda nam się tutaj ich zbejtować.
Dobra, ja sobie tutaj tylko skaczę. Dobra, skoczyłem. I co oni zrobią? Patrzą się. No i dobra, spadło dwóch typa. Tylko ten wpadł do mnie, ale już zleciał na dół. No i dobra, przeżyli. Ja bym musiał się iść dobrać, wiecie widzowie, ja bym musiał się iść dobrać. Oni mnie tutaj odflankowali od tego, nie, dobra, zdążyłem. Nie wbiegł nikt, nie. Oni chyba tutaj się boją wbiec. To jest bardzo dobrze. Mają na mnie z łuku, więc może być trochę lipa. Dobra, jeden wbieg. Dobra, biję tylko jednego. Tamtego będę musiał hitać. Dobra, ten zjadł koksa. Ja sobie tutaj przełożę koksy. Ja tego typa będę musiał hitać tutaj. Dobra, hitnę, żeby mi nie zlogał. Dobrze, że oni się w ogóle oddzielili. Ja nie wiem, co oni zrobili. Oni by mnie mogli zabić, a tak to jak się oddzielili, to będą mieli trochę trudniej mnie zabić. Ale może mnie nie zabiją. No i dobra, hitnąłem tego typa i padła mu bania. Dobra, zmienię sobie tutaj seta. Dobra, zmieniłem seta i go już mogę tutaj zabić. On jest na koksie, czy nie? Nie, zjadł koksa. Już chyba ostatniego łapkę miał, więc bardzo dobrze. Tę łapkę też sobie tutaj teraz zjem koksa. Dobra, i padł mi w ogóle stręcz, padł mi w ogóle stręcz, ja sobie dokupię stręcza. Dobra. Teraz go spróbuję zabić. Powinienem go zabić bez problemu. I w ogóle ten typ chyba próbował przeperełkować, ale mu się nie udało. No i dobra, hitnę go. Hitnąłem go. W ogóle ten typek chciał do mnie przeperełkować, więc jest trochę lipa. No i dobra, temu typowi padła bania. No i zabiłem go. Ten typ zjadł koksa czy refa? To jest pytanie. Ale na pewno się nie dobrał, bo go hitałem. Może być lipa, jak się dobrał, ale wątpię, bo go na 100% hitałem. Dobra, mam nadzieję, że mu tutaj padnie seta. Nie, on chyba zmienia seta. Tak, on zmienia seta, więc jest lipa trochę. Zmienił sobie seta. Dobra, ja sobie tu jeszcze zjem koksa, żeby nie zginąć. Dobra, ale chyba bez problemu mi się wydaje, że go tu zabiję. No na 100% chyba go zabiję, bo on jeszcze same refy. Chyba koksów nie ma. No i dobra, zabiję go. No i dobra, zabiję go. I dostałem za niego plus 5 punktów, a za tamtego drugiego to nawet nie wiem, ile punktów dostałem. No i widzowie, pobiegałem trochę po mapie i gonię jakichś dwóch typów. Gonią już mnie tak z dobre 5 minut, bo mają tam swoją gildię. Mają taką wielką gildię Zopsa. To tam dużo boyfarmerów i sandfarmerów, ale udało mi się ich tutaj zbejtować i cały czas biegną za mną. Więc zaraz zobaczymy, czy uda się ich tutaj na trapa nabrać. Do trapa mam 300 kratek, więc jestem w miarę blisko. Ich tutaj trochę pobejtuję. Może cyknę tego perłę i się skobluję do góry. Ciekawe, czy mnie zrzucą. Mają puncha, więc powinni mnie zrzucić. Dobra, zrzucili mnie. Tutaj troszeczkę się z nimi pobiję może.
Zjem koksa, żeby nie polizać, bo mają stręża. I prawie polizałem. Dobra, on też zjadł koksa. Dobra, niech jeszcze ten zje. No i dobra, ten też zjadł koksa i już biegnę do trapa. Jeszcze się tutaj skobluję trochę do góry. Dobra, zrzucili mnie znowu, nie dadzą mi się skoblować, więc jest bardzo dobrze. Już 200 kratek do trapa, więc krótko jestem. Mam nadzieję, że mnie będą cały czas gonić. Oni mają puncha, więc też się będę tutaj punchował. By szybciej do tego trapa dobiec. I w ogóle typ w dziurę wpadł. Zobaczcie, typ wpadł w dziurę. Może na niego tutaj trochę poczekamy. No dobra, wyszedł z tej dziury, dobrze jest. Miałem na niego poczekać, bo bym chciał dwóch typa złapać. Ale nie wiem, jak mi to wyjdzie, czy złapię dwóch, czy nie. Mam nadzieję, że wpadnie ich obydwóch do trapa. No i dobra, ile mam kratek? 30 kratek, już jestem przy trapie. Tyknę sobie tu taką perłę. Jeszcze się zbugowałem, już nie mam pereł. Najgorzej. No i dobra. Uda się go strapować. No i dobra, wpadł. I oto jest pytanie, czy przeżyje. Przeżył. Teraz nie wiem, jak tam zejść, widzowie, bo ja nie mam jakby... Nie mam pereł. Dobra, może nie zdedam. Mam nadzieję, że nie zdedam. No i dobra, nie zdedałem. Muszę się tutaj dobrać. Dobra, on się bał wbiec. On myślał, że tam jest pewnie kolejny trap. I w ogóle czemu mnie bije tylko jeden, jak ich było dwóch? Chyba się złapał tylko jeden. A nie, drugi stoi tam na górze. Drugi stoi tam na górze i się boi mu pomóc. Nie wiem, dlaczego typ się boi swojemu pomóc. Prawdopodobnie oni by mnie zabili. Na 100% mi się wydaje, że bez problemu by mnie tutaj w tej beczce zabili. Jeżeli byliby mnie we dwóch. Ja muszę efekty dokupić. No, dokupię sobie efekty. Się skończyły. Tyle czasu uciekałem, że już efektów nawet nie mam. I w ogóle padła mi bania. Zmieniam szybko seta. I ten typ chyba nie zauważył, że mu padła bania. I zabiję go. No i padły mu buty i go zabiłem. Dostałem za niego plus 5 punktów. A jego kolega nawet bał się do mnie wskoczyć i strzela teraz do mnie z łuku. No i ogólnie, widzowie, pobiegałem sobie trochę po mapie i udało mi się znaleźć jakiegoś typa. Do trapa mam 440 kratek, więc nawet blisko, jak mam puncha, to szybko dobiegnę. Zjem sobie tutaj jeszcze refa i trochę się z nim tutaj pobiję. A, ja Strange'a nie kupiłem, właśnie, nie kupiłem Strange'a. Muszę zobaczyć, ile mam emeraldów. Mam tylko staki 30 emeraldów, a Strange jest chyba na 2 minuty. Więc może kupię go trochę później, żeby zabić tego typa na Strange'u. Później jak nie będę miał tych emeraldów, to będzie mi trudno. Więc sobie trochę tutaj pouciekam. I będę się z nim bił, trochę go bardziej powkurzam z tego łuku. Dobra, to nawet go daleko odpunchowałem. <laughs> On nawet podejść teraz nie może do mnie. No ja tu sobie cyknę taką perłę i spróbuję zrobić w górę, w górę. Ja pewnie z łuku rzuci, tak, rzucił mnie z łuku. Jeszcze raz tutaj spróbuję zrobić. No i dobra, znów mnie zrzucił, więc już nie będę próbował. Bo jeszcze, żebym nie zginął. Mam tylko koksa i 5 refów.
Już zacznę może uciekać do tego trapa, 200 kratek mam. Więc jestem w miarę bliziutko. Tak się będę panczował, to wiadomo, bardzo szybko będę przy tym trapie. No i dobra, goni nas, goni nas. 100 kratek, nawet niecałe 100 kratek. I dobra, już można powiedzieć, że jesteśmy przy trapie. Ciekawe, czy uda się nam tutaj strapować. No i dobra, to tutaj skoczę. No i dobra, wpadł. Dobra, wpadł. Dokupię teraz sobie szybko Strange'a. Dobra, zjem Rafika. Szybko tam pójdę. A dobra, w ogóle chyba Strange'a nie kupiłem, tylko Haste'a, się pomyliłem. On w ogóle boi się wbiec. Ja zamiast kupić Strange'a, to kupiłem chyba Haste'a przez pomyłkę, ale to nic. On robił pajączkę i mu się nie udało? Tak, on robił pajączka i mu się nie udało. Ja nie wiem, co ten typek zrobił. Co on chciał zrobić? Albo mu się udało, może cyknął to perłę na górę, a ja jej nie widziałem. Nie no, chyba mu się nie udało, bo już by go chyba to wytepało, tak jak mi się przynajmniej zdaje. No na 100% by go to wytepała ta perła już, więc mu się nie udało pajączka zrobić. No i dobra, padła mu bania. On chyba nie zauważył i dostałem za niego plus 6 punktów. No i widzowie, nie mogłem nikogo znaleźć na mapie, to napisałem na czacie, kto chce 1 vs 1 to TPA. I tepnął się do mnie jakiś typek i mnie cały czas goni, więc mam nadzieję, że uda mi się go tutaj strapować. Do trapa mam 200 kratek. Ja go tutaj jeszcze pobejtuję, że niby dedam i będę się koblował do góry. Dobra, rzucił mnie. Jeszcze może zraz się skobluję. Ja powinien rzucić, tak mi się przynajmniej wydaje. No dobra, rzucił mnie. Tyknę tu taką perłę, że niby poliżę. Dałem sobie refa. I już biegnę na spokojnie do trapa, nawet się chyba nie będę panczował. No, nie będę się panczował, on nawet się potyka. On się panczuje i mnie nie może dogonić. Ale do trapa już mam 130 kratek. Więc jestem bardzo blisko. Będę jadł same refy, żeby go jeszcze tutaj bardziej zbejtować, bo nie mam fajerki. I będzie bardziej myślał, że mnie tutaj szybciej zabije. Zjem sobie jeszcze zaraz właśnie refa, zjem sobie refa. Żeby na pewno nie zdedać. I nie wiem dlaczego, ale on mnie knoknął. Dobra, ja skoczę i co ten typek zrobi? Patrzy się, patrzy się. Dobra, ja muszę tylko kliknąć. No i dobra, wpadł do trapa. No i rzucił perłę, więc ja muszę tam szybko zejść. Zjem sobie koksa. Dokupię efekty. Kupię efekty i go tutaj szybko zabiję. On nie zjadł koksa? Zjadł. Właśnie to jest pytanie. Dobra, nie wiem, co on robi w ogóle. Cyka perły do góry. A nie wiem, czy on pajączka nie zrobi. Bo ma chyba dużo pereł, ale nie zrobił chyba pajączka. Nie, nie zrobił, więc jest bardzo dobrze. Bez problemu go chyba tutaj zabiję. No i nie ma koksów i ma już tylko perły. Nie, nie zrobi chyba pajączka, on nie potrafi. No, dobra, już nie ma pereł, więc jest bardzo dobrze. Chcę sobie jeszcze tutaj koksa, żeby nie polizać i zmienię secika. Dobra, zmieniam seta.
No już nie ma koksów, więc go tutaj na 100% zabiję. Seta zmienia. No i tak zmieniał seta, że zdedał. No i dostałem za niego plus 8 punktów rankingu. I też był koniec odcinka. Jeżeli obejrzeliście odcinek do końca, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Siema.